Wowi, te wszystkie ludzkie książki od historii naprawdę mają ciekawe informacje. Chwila, moment. O, jest cała strona o szkieletach. O, ludzie muszą nas naprawdę lubić. Czekaj. Wszyscy ludzie mają szkielety wewnątrz ich ciał. Czekaj! Oni mają szkielety. A wtedy się okazało, że to był sok jabłkowy. <laughs> Sans! Co, bracie? Myślę, że powinieneś to sprawdzić. Pewnie, bracie. Pozwól, że spojrzę na to okiem.
Clap your hands and you swing out wide. Stomp your feet, you swing out wide. Do a bump and you swing out wide. Shrug a little bit, beat it out, make it fit. Everybody's happy when you're doing the jive.
Jeszcze przed końcem tego materiału chciałbym serdecznie zaprosić na grupę na Google+, a także na grupę na Facebooku, a także do zadawania pytań. Tutaj właśnie pod tym filmikiem w komentarzach, ponieważ będę robił zadaj pytanie Boneksowi albo kto woli Q&A. Tylko proszę nie zadawać pytań typu jak się nazywasz albo ile masz lat, ponieważ większość jest już podana w opisie kanału. Dobrze, to by było na tyle. Cześć.